Witam się z Wami bardzo serdecznie we wrap-upie lutego i marca. Tak się jakoś złożyło, że w lutym wrap-upu nie nagrywałam. Też nie czytałam w lutym jakoś bardzo dużo i o dwóch z trzech książek, które czytałam w lutym, albo już nagrałam, albo zamierzam nagrać osobny film. Tak więc postanowiłam sobie, że te podsumowania czytelnicze lutego i marca złożymy sobie w jedno. Mamy tutaj 7 książek do omówienia i o części z nich mam Wam trochę więcej do opowiedzenia, ale gdzieś tam postaram się w miarę streszczać, żeby ten film nie trwał milion godzin. Zaczniemy sobie chronologicznie, czyli od Cieszę się, że moja mama umarła. To jest książka, którą przeczytałam na samym początku lutego, także mam wrażenie, że to już było 100 lat temu. I nagrałam recenzję tej książki, także tutaj nie będę się jakoś super bardzo rozwodzić. Jeżeli jesteście ciekawi mojej opinii, to tam Was odsyłam. Tutaj powiem tylko, że jest to literatura faktu, jest to biografia Jennette McCurdy, która jest aktorką dziecięcą i ona jest znana z takich seriali jak iCarly czy Sam i Cat. No i w tej książce opowiada ona przede wszystkim o swojej toksycznej relacji z matką, o tym, jak wyglądały realia właśnie tego dziecięcego aktorstwa oraz o swoich problemach z odżywianiem. I dla mnie to było 5 gwiazdek, mi się ta książka bardzo podobała, ale tak jak mówię, jeżeli jesteście ciekawi opinii bardziej szczegółowej, to wszystko jest w recenzji. Kolejna książka, którą udało mi się przeczytać w lutym, to Grobowa cisza, żałobny zgiełk i tutaj trafiłam na mojego nowego ulubieńca. To jest zbiór opowiadań, których wspólnym punktem jest śmierć i generalnie są to opowiadania bardzo mroczne i tutaj mówię od razu, że to na pewno nie jest książka dla każdego. Ona jest dosyć specyficzna i do mnie ona bardzo trafiła, ale jestem sobie w stanie wyobrazić, że nie do wszystkich ona trafi. To jest w ogóle książka Yoko Ogawy, czyli autorki Ukochanego Równania Profesora i to jest autorka japońska i tą azjatyckość w tej książce na pewno czuć. Jeżeli czytacie trochę literatury azjatyckiej, to wiecie, że jest to rzecz specyficzna i tutaj na pewno trzeba mieć to na uwadze, jeżeli sięgacie po tę książkę. Ja to tak mówię, jakbym czytała jakoś super dużo literatury azjatyckiej, ale po tych kilku pozycjach, które mam za sobą, już jestem w stanie tą specyficzność gdzieś tam wyczuć. Mówiąc szczerze, to ja tutaj fabularnie zbyt wiele powiedzieć Wam nie mogę. Jest to zbiór opowiadań i one Zdecydowanie się ze sobą łączą. One łączą się ze sobą bohaterami, łączą się ze sobą miejscami i co bardzo ciekawe, one bardzo często łączą się ze sobą przedmiotami. I to jest jedna z moich ulubionych rzeczy w tej książce. Właśnie to odnajdywanie tych połączeń. Gdybym miała nieskończoną ilość czasu, to usiadłabym i po prostu rozpisałabym wielki wykres wszystkich połączeń pomiędzy tymi historiami, bo to jest dla mnie bardzo fascynujące. Też bardzo fascynującym elementem jest tutaj motyw jedzenia, ponieważ jedzenie się tutaj przez tę książkę przewija non-stop, przede wszystkim owoce i uważam, że jest to bardzo ciekawe połączenie tej śmierci właśnie z jedzeniem i sprawia to, że ta książka momentami jest bardzo niekomfortowa, ale nie w taki sposób, że nie chce się jej czytać, przynajmniej dla mnie. Ona była niekomfortowa w taki sposób, że ja chciałam czytać dalej, bo chciałam się dowiedzieć, jak daleko się jeszcze posuniemy. Nie wiem, czy już to powiedziałam, ale to dla mnie również było 5 gwiazdek. Generalnie luty był miesiącem, kiedy wszystkie książki, które przeczytałam, oceniłam na 5 gwiazdek. To się chyba jeszcze nigdy wcześniej nie zdarzyło. Jest to książka, która na pewno zostanie ze mną na bardzo długo. Myślę, że na pewno będę sobie jej robiła kiedyś reread, ponieważ jest to taki typ książki, którą możecie czytać drugi, trzeci raz i za każdym razem dostrzeżecie coś innego. Ja i tak już czytałam tę książkę bardzo uważnie, bo ja wiedziałam, że te opowiadania będą się ze sobą łączyć. Wydaje mi się, że bardzo ciekawie byłoby czytać ją zupełnie o tym nie wiedząc. Mówię to tutaj, tymczasem mówię Wam, że te opowiadania się łączą, więc trochę to psuję, ale uważam, że byłoby to bardzo ciekawe. Ciekawe doświadczenie właśnie faktycznie odkrywać te połączenia z zaskoczenia. Ja czytałam to bardzo uważnie i chciałam jak najwięcej tych połączeń wyłapać, ale i tak jestem pewna, że coś przegapiłam. Też to była książka, którą czytałam na Klub Książki i podczas dyskusji o tej książce bardzo wiele tych połączeń gdzieś tam, bardzo wiele z nich również odkryłam i też zdałam sobie sprawę, że już o niektórych zupełnie nie pamiętałam albo gdzieś tam to wszystko mi się pomieszało, ci bohaterowie mi się już trochę po kilku tygodniach od przeczytania tej książki mieszali, także na pewno tutaj jest potencjał na reread. A tak już zupełnie na marginesie, to ja sobie czytałam tę książkę w Sztokholmie, także mam również bardzo miłe wspomnienia, jeżeli o to chodzi. No i jeszcze mała reklama, na moim Instagramie możecie zobaczyć rolkę ze Sztokholmu, także tam Was bardzo ciepło zapraszam. No i skończyłam w lutym serię Wojen Makowych, przeczytałam Płonącego Boga. Nie mam akurat tej książki przy sobie, pokażę Wam Republikę Smoka, żebyście wiedzieli, z czym mamy do czynienia. To jest tom drugi, a ja skończyłam tom trzeci. No i tym samym skończyłam cały cykl. Ja mam w planach opowiedzieć Wam więcej o tej książce w filmie z TBR-em kwartalnym. Jeżeli nie wiecie, to mam na kanale taką serię, w której losuję sobie co kwartał 3 książki do przeczytania. No i właśnie w ostatnim takim filmie wylosowałam sobie tego Płonącego Boga. No i tak sobie wymyśliłam, żeby jakoś ten wrap-up zwięźle zrobić, to nie będę tutaj mówiła o Płonącym Bogu, tylko właśnie w tamtym podsumowaniu tego TBR-u gdzieś tam więcej miejsca na Płonącego Boga wygospodaruję. A tutaj powiem tylko tyle, że to również było 5 gwiazdek. Uwielbiam tę serię, uwielbiam to, jak ta książka się skończyła. Ona złamała moje serce, ale nadal jestem ogromną, ogromną fanką tej serii. Od tego Płonącego Boga rozpoczęła się taka trochę faza na fantastykę w moim czytaniu i ona nadal trwa. Także w najbliższym czasie również możecie się spodziewać dużo książek fantastycznych na moim kanale. Ale od razu po Płonącym Bogu przeczytałam Zrodzonych z legendy Tracy Deonn. Jest to książka, która ona jest bardzo popularna na BookToku, na BookTubie. I jak tylko zobaczyłam, że dostajemy polskie tłumaczenie, to wiedziałam, że będę chciała po nią sięgnąć. Ja ją dostałam od wydawnictwa do recenzji i mamy tutaj bardzo prostą historię, taką typową dla YA młodzieżowego. Dla YA młodzieżowego to nie miało sensu. Chciałam powiedzieć dla YA fantastycznego. Mamy tutaj młodą bohaterkę, która przyjeżdża do koledżu i ona odkrywa, że ma jakieś moce i że jest tutaj jakieś tajne stowarzyszenie, a to tajne stowarzyszenie prawdopodobnie ma coś wspólnego z jej matką, ze śmiercią jej matki tak właściwie, ponieważ jest tutaj kolejny motyw typowy dla tych fantastyk młodzieżowych, czyli nasza bohaterka radzi sobie ze śmiercią matki, a wszystko to tutaj jest inspirowane legendami arturiańskimi. Także jeżeli to jest wątek, który Was interesuje i motyw, który lubicie, to na pewno tutaj to Was usatysfakcjonuje. I o czym trzeba jeszcze powiedzieć, to to, jak już widzicie po okładce, że ta bohaterka jest czarnoskóra. I to na pewno w jakiś sposób przełamuje ten schemat, ponieważ jak już zdążyliście pewnie zauważyć, ta książka jest dosyć schematyczna. Mamy tutaj te typowe motywy dla fantastyki młodzieżowej. Mamy tutaj nawet trójkąt miłosny. Chociaż wbrew pozorom nie jestem aż tak zła na ten wątek, jak zwykle jestem w fantastyce młodzieżowej. I w ogóle ta książka jest dosyć nowa, ona jest chyba z 2019, coś takiego, a ją się tak trochę czyta jak fantastykę z 2015, 2014 i takim starszym książkom ja jestem trochę więcej w stanie wybaczyć. Tutaj już mam trochę takie myśli, że można się było pokusić na coś bardziej oryginalnego, ale tak jak właśnie zaczęłam mówić o tym trójkącie miłosnym, jakoś ta autorka z tych wszystkich schematów wybrnęła i to się czyta ok. Mi się ta książka nawet podobała. To były 3 gwiazdki i to już jest książka marcowa, także z tych 5 gwiazdek w lutym spadliśmy do 3 gwiazdek, ale nadal dobrze się bawiłam na tej książce. Na pewno będę czytała drugi tom, bo się po prostu zaangażowałam. A też wydaje mi się, że jest to dylogia, także wiecie, tylko jeszcze jeden tom i będę miała serię skończoną. Były tutaj elementy, które mi się bardzo podobały, były tutaj elementy, które mi się w ogóle nie podobały. Na pewno bardzo mi się podobało to, jak został zakończony wątek tego wypadku matki głównej bohaterki. Podobał mi się też, jak on się nazywał? Selwyn? Bardzo tego bohatera polubiłam. On jest takim trochę typowym bad boyem, ale myślę, że w tym schemacie wypada całkiem dobrze. Z kolei drugi bohater, ta kolejna część trójkąta miłosnego, nie do końca przypadł mi do gustu. Jest takim też trochę typowym, dobrym chłopakiem, tą przeciwwagą dla bad boya. I co też mi się nie podobało w tej książce, i to też widziałam w wielu innych opiniach, jak strasznie szybko tutaj się wszystko dzieje. I ja mam wrażenie, że my już odchodzimy od tego pospieszania wszystkiego w fantastyce młodzieżowej. Odchodzimy od tego motywu bohatera czy bohaterki, która ekspresowo uczy się wszystkich rzeczy, ekspresowo poznaje wszystkie swoje umiejętności, a tutaj to się dzieje. I trochę nie rozumiem, dlaczego nie mogliśmy tutaj dostać jakiegoś przeskoku czasowego. I tutaj ja mówię o czymś w stylu minęły 3 dni zamiast 3 godzin. Wiecie, takie gdzieś tam małe rzeczy, w których moglibyśmy tego czasu dodać i zbyt wiele to by nie zmieniło, jakby nie straciłaby ta książka w żaden sposób, a nawet zyskała, bo nie byłoby tego poczucia, że tutaj to wszystko dzieje się za szybko i że ta bohaterka jest trochę zbyt wybitna. No i też myślę, że ta książka jednak dużo straciła w moich oczach na tym, że czytałam ją po Płonącym Bogu, bo Wojna Makowa to nie jest seria młodzieżowa, wiem, że to jest dosyć gdzieś tam kontrowersyjny temat i sporna kwestia, ale dla mnie to nie jest seria młodzieżowa, pomimo tego, że bohaterowie są bardzo młodzi. Mimo tego ja te książki porównywałam, no bo właśnie mamy tą taką młodą główną bohaterkę, która gdzieś tam dopiero wchodzi w ten świat. No i ona wypada bardzo blado przy Wojnie Makowej, ale no o to nie trudno. Wojna Makowa to jest jedna z lepszych fantastyk, jakie ja czytałam. Tak więc trochę pechowo ci Zrodzeni z legendy, bo nie mogłam nie porównywać, szczególnie, że właśnie uważam, że tempo w Wojnie Makowej to jest bardzo dobry element, a tutaj to tempo trochę siada. Myślę, że już nie ma co więcej o tej książce mówić. Dla mnie 3 na 5, no i po prostu to jest taki przeciętniak. Dalej mamy audiobooka, jest to Ostatnie Stadium, to jest książka z wydawnictwa Pauza i jest to szwedzka albo norweska książka. Cały czas mi się to myli, ale teraz wydaje mi się, że jest norweska. W każdym razie literatura skandynawska i to jest książka, którą oceniłam na 2 gwiazdki. Ona miała ogromny potencjał, a później zaczęła mi się bardzo nie podobać. To jest historia kobiety w średnim wieku, która przeżywa kryzys. Ona jest lekarką i zamieszkuje w swoim gabinecie, ponieważ zdradziła swojego męża i jej życie zaczęło się po prostu sypać. I generalnie ta fabuła i ta historia naszej bohaterki, ona mi się bardzo podobała. Ta książka jest bardzo fajnie napisana, bardzo dobrze się tego słuchało i gdybyśmy tylko dostali tę historię, to myślę, że mogłoby to być 4, nawet może 5 gwiazdek, bo naprawdę to wszystko bardzo mi się podobało. Ale w tej książce mamy również komentarz społeczny i ja mam trochę problem w takich sytuacjach, ponieważ ja nie potrafię ocenić, czy są to poglądy naszej bohaterki, czy są to poglądy, z którymi się utożsamia autorka i z którymi ona chce się podzielić. Tak czy inaczej uważam, że niektóre elementy, niektóre postaci przedstawione w tej książce jednak są lekko szkodliwe, a niektóre nawet bardzo szkodliwe. Tak w dużym skrócie i bardzo ogólnikowo tutaj wyśmiewa się lewicę i do pewnego stopnia było to nawet całkiem ciekawe, ponieważ mieliśmy tutaj przedstawiane takie absurdalne postaci z dosyć absurdalnymi poglądami i postaci, które mają, wiecie, swój tor myślenia i nic nie jest w stanie go zmienić, ale gdzieś w połowie, w ostatnich tam 3/4 książki Zaczęliśmy, moim przynajmniej zdaniem, wchodzić trochę za mocno i na przykład bardzo mnie uderzyła scena, w której młoda dziewczyna z depresją przychodzi do lekarza, płacze, no i generalnie jest w dosyć złym stanie, po czym okazuje się, że ona jest w tym złym stanie, ponieważ jej rodzice za każdym razem jeżdżą na wakacje w to samo miejsce. I nie wiem, możecie mi powiedzieć, że ja jestem przewrażliwiona i przesadzam, ale uważam, że jest to jednak wyśmiewanie się z młodych osób z depresją, bo no, ja to wiem i wy to wiecie, że młodzi ludzie z depresją mają prawdziwe problemy i ja bardzo nie lubię tego poglądu, że młodzi ludzie wymyślają sobie problemy, a tutaj gdzieś tam to poczułam właśnie, że to o co tutaj chodzi i do tego pijemy. Pojawia się też tutaj bohaterka, która chce przerwać swoją ciążę, ponieważ nie pasuje to do jej planów wyjazdowych. I również uważam, że jest to postać przesadzona, postać wyolbrzymiona, po to tylko, aby przedstawić pewną grupę osób w negatywnym świetle. I tutaj było jeszcze kilka takich przypadków, ale te dwa jakoś gdzieś tam najbardziej mnie uderzyły. I myślę, że może gdybyśmy jeszcze dostawali tutaj pełny obraz, to znaczy, ja nie wiem, być może tacy ludzie istnieją, być może istnieją osoby, które mają depresję, ponieważ ich rodzice jeżdżą w to samo miejsce co roku, być może istnieją kobiety, które przerywają ciążę tylko z powodu tego, że nie pasuje to do ich wakacji, ale nie tylko takie osoby istnieją, tak? Więc gdybyśmy dostali tutaj pełny obraz i różne osoby z tych, po prostu z tych grup, to jeszcze gdzieś tam mogłabym to zaakceptować, ale mnie to po prostu strasznie zdenerwowało i uważam to za szkodliwe. A ja nie chcę czytać książek, które mnie denerwują, tak więc jeżeli wy uważacie to za coś ok, jeżeli wy uważacie, że to jest tylko pogląd bohaterki i że w książkach tak wolno, że możemy tutaj pokazywać takie rzeczy, no to okej, czytajcie tę książkę, ale ja po prostu to nie było dla mnie i dlatego oceniłam ją tak nisko, pomimo tego, że uważam, że jest napisana naprawdę bardzo dobrze i że ma naprawdę bardzo dobre elementy. Długo się zastanawiałam, na ile ją ocenić, ale finalnie no to były tylko 2 gwiazdki. Bestie Zagłady, o których mówiłam Wam bardzo dużo w ostatnim vlogu. Jest to kontynuacja Drapieżnych Bestii. Te Drapieżne Bestie ja dla Was recenzowałam na Instagramie i tam mówiłam Wam, że mi się te Drapieżne Bestie bardzo podobały. Było to dla mnie duże zaskoczenie. Jest to seria młodzieżowa, ale taka młodo-młodzieżowa.
Z inspiracjami afrykańskimi i w ogóle tutaj na koniec, i tak też było w pierwszym tomie, dostajemy taki kilkustronicowy trochę podręcznik. Mamy tutaj informacje na temat tego, czym niektóre rzeczy były inspirowane i trochę właśnie na temat stricte tej kultury, co uważam, że jest bardzo fajne, szczególnie, że no jednak mało kto interesuje się tą afrykańską kulturą i mało kto dużo o niej wie, ale zaczęłam od zupełnie złej strony, zaczęłam zupełnie od końca. Jeżeli oglądaliście mojego vloga, to wiecie, że te bestie zagłady były jednak dla mnie zawodem, były dla mnie rozczarowaniem. Były ok, ale nie podobały mi się aż tak bardzo jak Drapieżne bestie. Na pewno będę kontynuowała tę serię, został mi jeden tom do końca, a jednak uważam, że w kategorii tej takiej fantastyki młodo-młodzieżowej to nie jest najlepsza seria, ale jest ok. Także nie polecam jakoś bardzo, bardzo, ale jeżeli macie ochotę na coś takiego, jeżeli gdzieś tam intrygują Was te motywy afrykańskie, no to tutaj to znajdziecie. No i nie powiedziałam, że ja oceniłam tę książkę na 3 gwiazdki. I dobrnęliśmy do ostatniej książki w tym wrap-upie i jest to, muszę sobie spojrzeć na tytuł, Josh and Hazel's Guide to Not Dating. Jest to książka Christiny Lauren. Jest to duet pisarski, który w sumie dosyć często się na moim kanale pojawia, ale te kobiety tak dużo tych romansów napisały, że ja czasem nawet nieświadomie po prostu gdzieś tam sobie zaczynam słuchać ich książek. Dopiero potem się orientuję, że to znowu one. No i jeżeli mnie oglądacie, to wiecie, że różnie to było z tymi ich książkami. Niektóre mi się podobały, niektóre mi się nie podobały. Po tę książkę sięgnęłam, ponieważ po pierwsze miałam ochotę na prosty, zwykły romans, bez jakichś, wiecie, większych rzeczy, po prostu zwykły, najzwyklejszy romans. Plus chciałam coś przeczytać sobie Friends to Lovers, jakoś mam ochotę na ten motyw. Czy to tutaj to jest taki prawdziwy Friends to Lovers? Na pewno to mojej ochoty na ten motyw nie zaspokoiło, ale niby Friends to Lovers jest. Mamy tutaj dwójkę bohaterów, którzy są przyjaciółmi i postanawiają zacząć umawiać się na randki, no to znaczy nie ze sobą, tylko z innymi ludźmi i te randki to mają być takie randki podwójne, wiecie, że oni idą na te randki we czwórkę. I to tyle. I nie ma tutaj żadnej większej filozofii. To była okej książka. Oceniłam ją na 3 gwiazdki. Całkiem jakby okej mi się to czytało. Zakończenie też jest słodkie, urocze i Jeżeli szukacie czegoś wow, super i wyjątkowego, to to nie jest to, ale jeżeli szukacie prostego romansu, macie ochotę na coś zwykłego, co będzie się po prostu przyjemnie czytało, to tak. Ale co muszę powiedzieć, i już mówiłam Wam o tym na Instagramie, to znaczy pisałam na Instagramie, to to, że audiobook jest tak fatalny, a konkretnie mężczyzna, który czyta część tego audiobooka, ponieważ mamy tutaj rozdziały z perspektywy naszej głównej bohaterki i głównego bohatera i mamy dwóch lektorów też w audiobooku. Ten pan, to jest w ogóle audiobook po angielsku, bo nie mamy polskiego tłumaczenia. Ten pan czyta postaci kobiece w tak okropny sposób. Wiecie, on czyta je tak i w ten sposób i one są takie i właśnie tak mówią i... Nie, strasznie mnie to irytowało. Przeżyłam to tylko dlatego, że słuchałam tej książki na przyspieszeniu. No i mieliśmy tych dwóch lektorów, także nie było cały czas tego okropnego, okropnego, <laughs> okropnego lektora. I na całe szczęście, jeżeli chodzi o sceny erotyczne, to większość z nich działa się z perspektywy kobiety. Mieliśmy tylko jedną taką scenę, którą czytał ten lektor i była ona bardzo, ale to bardzo niekomfortowa. Nie dlatego, że była jakoś źle napisana, tylko dlatego, że czytanie w ten sposób dialogów, które dzieją się podczas seksu, jest najokropniejsze na świecie. Także jeżeli chcecie po tę książkę sięgnąć, to jednak bardziej polecam Wam wersję papierową, chyba że macie stalowe nerwy, tak jak ja, i dacie radę przez tego audiobooka przebrnąć. To są wszystkie książki przeczytane w lutym oraz w marcu. Oczywiście bardzo chętnie poczytam sobie Wasze komentarze, poczytam sobie, co Wam udało się przeczytać w tych ostatnich miesiącach, a na ten moment już się z Wami żegnam i widzimy się w kolejnym filmie. Pa, pa!